I tak sobie tutaj zaparkowaliśmy i nawet się nie zorientowałem, że to chodzi. No teraz dopiero jak, jak podszedłem, ja wiem, pięć metrów, to w ogóle usłyszałem, że to coś działa. A to coś to jest taki w sumie zwykły, niezwykły klimatyzator jednofazowy, czyli tam maksymalnie może jakieś trzy przecinek sześć kilowata pociągnąć.
No trzy osiem.
trzy osiem, no. trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt watów dokładnie przy szesnastu amperach. Także nie jakiejś wielkiej mocy. W domku jest kawałek, tam coś koło stu sześćdziesięciu metrów, jak tutaj kiedyś na którymś filmie widziałem. I da się to w taki prosty, tani sposób ogrzać. E, przypomnisz, ile to kosztowało w tam w całości?
Z montażem?
Z montażem?
Z montażem kosztowało sześć i pół tysiąca złotych, tak? Do tego jest...
sześć i pół tysiąca. No kurczę, słuchajcie, sześć i pół tysiąca, czyli popatrzcie na to, jakbyście chcieli budować kotłownię, komin, <laughs> piec kupić, no to przecież masakra.
Tak. Rozgrzewacze do wszystkiego, do wody, tak, tak.
A potem koniec końców, e, używając czegoś takiego, czyli de facto pompy ciepła, no bo to jest pompa ciepła, no to wychodzi wam ten koszt kilowatogodziny energii, którą macie potem w pokoiku, no najtaniej, no nie ma nic tańszego niż, niż grzanie prądem przez pompę ciepła, także jak dla mnie rewelacja, kurczę, może kiedyś nie trzeba by było wąchać tego zapachu palonego węgla wszędzie, tylko musiało jeszcze parę osób te filmy oglądać nasze. No, tobie widzę dobrze idzie ostatnio, subskrybentów przybywa, więc jest nadzieja. <laughs>
I <laughs> negatywnych komentarzy.
No wiadomo, że to jest standard, no generalnie wszyscy co coś fajnego robią, to mają nieprzeciętne ilości takich ludzi, którym się już nic nie podoba i mają na wszystko, wszystko wiedzą najlepiej, chociaż nie bardzo cokolwiek liznęli, ale wszystko wiedzą najlepiej, no niestety.
<laughs> Ale to jest standard. A. Podejrzewam, że większość tych komentarzy jest pisane na ósmym piętrze w bloku z płyty, wiesz? I, i tacy ludzie się wypowiadają na temat ogrzewania domu, kosztów i innych rzeczy właśnie.
No, no tak, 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 tak. No zresztą no, to samo jest z autami elektrycznymi, tu mogę potwierdzić.
No właśnie.
<laughs> Generalnie nikt nie jeździ, ale każdy wie, że to jest źle i w ogóle B. A już najlepsi są recenzenci motoryzacyjni, którzy potrafią hejtować wszystko, a, a mieszkają w bloku. No, no, to jest trochę inne podejście do życia i inna świadomość.
Dokładnie.
Dobra, tak to wygląda tu, pójdziemy zaraz zobaczyć, jak to wygląda w środku. No dla mnie ustrojstwo rewelacja. A co my tu mamy? Grill, klimatyzator, jednostka zewnętrzna, wydajność chłodzenia siedem kilowatów, grzania siedem kilowatów, pobór mocy chłodzenie tysiąc osiemset pięćdziesiąt watów, a nagrzanie tysiąc siedemset pięćdziesiąt watów, znamionowa, pobór mocy chłodzenia trzy tysiące siedemset, mocy grzania trzy tysiące osiemset. Tak to tutaj jest opisane. Klasa szczelności I P X cztery.
Jak to działa? No na polu mamy tutaj blisko zera, bo tam kapie z dachu. Natomiast jak patrzymy tutaj, no to tutaj wychodzi nam... Aha.
No, ręka mi zamarzła.
<laughs> Zaraz ręka odmarznie, bo już mamy prawie minus dwadzieścia.
No, bo to ciepło jest. No, dokładnie.
Także pobieramy ciepło z otoczenia. Pomimo że jest koło zera, to my tego ciepła z otoczenia masę pobieramy, bo schładzamy. Będzie dzięki nam większy mróz na polu. Dobra, bo ci ręka odpadnie. Dochodzimy do minus trzydziestu. Także w ten sposób to działa. Tam jest czynnik, który ma grubo poniżej zera, może i minus trzydzieści, minus czterdzieści. Trzeba by jakiegoś specjalistę od klimatyzatorów, natomiast minus kilkadziesiąt podejrzewam, że tam może być. I tym powietrzem, które ma zero, ogrzewamy go, bo przypomnę, że cząsteczki to przestają się ruszać przy minus dwieście siedemdziesiąt trzy bodajże, czyli przy zero Kelwina, z tego co pamiętam ze szkoły. Jeśli źle pamiętam, to proszę mnie poprawcie. Natomiast jeśli jest powyżej tego zera absolutnego, czyli na przykład minus dwieście stopni, to też jest powyżej zera absolutnego, to można energię pobierać. No teraz mamy zero, czyli tak naprawdę dwieście siedemdziesiąt trzy kelwiny, więc jak najbardziej spory zapas i można pobierać. Zrobimy tutaj, co prawda tak, że jakby, jakby była odwilż, to to w tym miejscu nie będzie odwilży na podwórku, bo, bo my tutaj dostarczamy zimno, ale zimno to w cudzysłowie, bo my tutaj działamy na zwyczajowo na takim zerze, gdzie zero to jest punkt zamarzania wody, natomiast tak naprawdę to trzeba działać na zerze bezwzględnym, a zero bezwzględne to, jak mówię, minus dwieście siedemdziesiąt trzy. A wszystko powyżej to jest energia, ruch cząste-, cząsteczek. I generalnie właśnie wyłączyliśmy telewizor i dzięki temu w ogóle słyszymy, że to działa, bo jak chodzi telewizor, to, to bym się nie zorientował, poza tym, że, że fajne ciepełko wieje. No powiem szczerze, strasznie mi się takie rozwiązanie podoba. Oglądam też czasem takie, takie kanały jak Nietypowe Rozwiązania, też tam są fajne, fajne rzeczy, polecam. Klimatyzacja Katowice. Generalnie warto szukać, no i oczywiście Dream Media Studio, to podstawa. Warto szukać takich treści, bo można naprawdę fajnie, prosto, tanio i skutecznie. Nie zawsze to, co od lat się robi i od dziesięcioleci jest najlepsze. Technologia poszła do przodu i trzeba z tego korzystać, także dla mnie rewelacja. A tutaj, a tutaj mamy na środeczku czterdzieści cztery, tam na wylocie z tego splita, więc tak to wygląda. No duże różnice temperatur. Patrząc, że prawie osiemdziesiąt stopni różnicy między tym, co dmucha tu, a tym, co dmucha na zewnątrz.
Na zewnątrz, tak.
Więc ciepełko jest przepychane i to całkiem fajnie. Do tego tutaj jest super rozwiązanie, bo ten, ten, ten tutaj element pobiera powietrze z góry, dmucha tutaj tak troszeczkę w dół, więc miesza powietrzem w tym pomieszczeniu i, i temperatura jest tutaj bardzo fajna i, I w miarę taka równomierna, nie?
Fajna sprawa jest przed defrostem, bo przed defrostem podnosi temperaturę, żeby ogrzać tą jednostkę zewnętrzną.
No tak, no bo jak zamarznie ta jednostka, no to nie było przepływu powietrza i słabo by to działało, musi, musi nagrzać, no to wtedy...
Tak. Dokładnie. Minutę przed defrostem dmucha pięćdziesięcioma stopniami i jak na przykład był ustawiony tutaj na podłogę w dół, to podłoga się robi gorąca, no bo wiadomo, no taka temperatura, więc tylko potem można poznać, że jest defrost w domu, tak?
Mhm. No.
No i potem się zamyka i wtedy nie dmucha.
No i tutaj defrost jest kluczem do tego, że to może działać w zimie, bo gdyby, gdyby nie było defrostów, czyli ta jednostka zewnętrzna by się nam nie odmrażała co jakiś czas, no to po prostu by zamarzła, nie było przepływu powietrza i, i to pobieranie ciepła z, z pola, że tak powiem, po, po małopolskiemu, <laughs> byłoby słabe. No fajne. No a tutaj mamy temperaturki.
dwadzieścia trzy i trzy w salonie. Tak.
Cieplutko, miło, przyjemnie, na zewnątrz lekki minus.
Tak.
No tak się to, to prezentuje.
To jest najdalsze miejsce parteru, czyli mamy te półtorej stopnia różnicy prawie, tak? Dwa stopnie nawet.
I kto by mi kazał palić w piecu, jak można to zrobić w taki sposób, nie?
A to piętro.
No kurczę, rewelacja.
Mhm. Dokładnie.
No i takie dziadki gdzieś mieszkające po wioskach, w małych domkach, męczą się z tymi węglami, z tym wszystkim.
Tylko w taki sposób. Rąbaniem drzewa, tak.
Masakra. I do tego koniec końców im to wyjdzie drożej niż, niż takie ogrzewanie prądem.
Znaczy, ja to się śmieję, że obserwuję na wiosnę. Wiesz, jak śniegi spadną, to tak, jak stopnieją i zrobi się trochę sucho, to sąsiedzi zaraz wyciągają ciągniki i wszyscy do lasu jadą. Jeżdżą do lasu i przez cały tydzień zwożą te drzewo, potem cały tydzień rąbią, a ja w tym czasie sobie, nie wiem, trawkę koszę, na leżaku leżę z żoną, wiesz, jak pijemy kawę, tak, więc same plusy.
No, fajne, fajne. Same plusy. Jeszcze takie, taki temat, dlaczego, dlaczego Gree, a nie jakaś inna firma. No bo trzeba kupować to, co sprawdzone. Tutaj kolega kolegi ma, sprawdził, trzy lata działa, ktoś inny sprawdził, działa, więc patrzcie zawsze na to, co, co wasi znajomi i sensowne kanały na YouTubie pokazują i co działa, bo sprzętu dziwnego jest na rynku masę, a, a jak się kupi coś, co działa, <laughs> tak jak ja kupiłem Nissana czy Kiję, to jest święty spokój. I tak samo myślę, że tutaj można z czystym sumieniem polecić tą firmę. Nic z tego nikt nie ma, że polecamy, ale polecamy coś, co działa, bo dziadostwa na rynku jest więcej niż, niż jest w stanie ten rynek przyjąć, mam wrażenie.
Dokładnie.
A ja w tym wielkim huku, jak to niektórzy mówią, dziękuję bardzo za uwagę, zapraszam do subskrypcji, do zobaczenia, cześć!